Witam bardzo serdecznie. Świecąca lampa w środku lasu w nocy? Tak, to możliwe. Z przenośną stacją ładującą Newell. Jak widać, produkt chiński typowo globalny. Dostarcza aż 6 różnych typów wtyczki dla prądu zmiennego. My mamy europejską wersję. Jak widać, można podłączyć nawet na przykład oświetlenie fotograficzne. Wszystko do 300 W. Mając ładowarkę minimum 60 W przez USB-C możemy zasilać prawie 5 godzin laptopa. Bardzo fajnie. Praca zdalna może być rozumiana na nowo, nawet z lasu. Jeżeli chodzi o ładowanie powerbanków czy czegokolwiek innego przez USB, są dwa wyjścia USB-A, do których możemy podłączyć cokolwiek chcemy sobie podładować, czy słuchawki, drona, whatever. Co gdy nasza stacja jest pusta? Możemy ładować taką ładowarką, jak przed chwilą żeśmy zasilali laptopa, przez USB-C możemy naładować tą powerstation od 0 do 100% w 7 godzin. Mamy również firmową, oryginalną, dedykowaną ładowarkę do portu prądu stałego i ona również ładuje w 7 godzin naszą stację ładującą. Czyli czy ładowarką do laptopa, czy dołączoną do zestawu, 7 godzin mamy w pełni naładowany przenośny powerbank z opcją prądu zmiennego. Technikalia. Pojemność 283 Wh, czyli 0,3 kWh. Jest jeszcze opcja latarki. Długo będzie świecić, jednakże zasięg jest dosyć słaby, jak widać, po prostu pod nogami możemy sobie poświecić, co jest blisko. Daleko mocnego zasięgu nie ma. W międzyczasie otwieramy unboxing. Instrukcja, zasilacz, kabelek do zasilacza. Wiadomo, cały powerbank, cała stacja ładująca jest dosyć bardzo profesjonalnie zabezpieczona. Nic jej się w trakcie transportu nie zepsuje. 283 Wh. Przykładowo powerbank 20 000 mAh to 74 Wh, czyli to jest takie 3,82, prawie 4 mocne powerbanki. I wiadomo, nie weźmiecie tego do samolotu na bagaż podręczny. Niestety waży 2,5 kg i I niestety nie jest wodo- i pyłoodporne, zatem do użytku w warunkach takich bezpiecznych. W instrukcji obsługi mamy naturalnie zdefiniowane wszystkie ikonki, co oznaczają. Choć wyświetlacz LCD jest niewielki, to jednak ma wskaźnik baterii, wskaźnik wentylatora, bo jeżeli jest gorąco, to on się sam wentyluje, mocy ładowania, ikona mocy rozładowywania, alarm temperatury, ikona samego alarmu, prąd zmienny, prąd stały, ładowanie prądem stałym, ładowanie prądem zmiennym, no i światełko LED, które już widzieliście, i ikonki na USB. Bardzo fajny sprzęt, polecam.